Dzień dobry, Cezary Andrzejczyk, kolejny odcinek Biznes Focus, a u mnie jak zawsze tematy ważne, ważne dla konsumentów, dla inwestorów, dla przedsiębiorców, a dziś temat, który, jak sądzę, niezmiennie będzie w naszych głowach, będzie zastanawianie, co dalej z rynkiem nieruchomości, co dalej z cenami mieszkań, czy do góry, czy w dół, czy na tym samym poziomie. Pytań bardzo dużo, odpowiedzi jak zawsze nie tak dużo. Sytuacja dynamiczna, dużo czynników zewnętrznych, które wpływają na rynek nieruchomości, również czynników wewnętrznych, a o tym, jak sytuacja na rynku nieruchomości, na rynku mieszkaniowym może wyglądać w najbliższym czasie, będę dzisiaj rozmawiał z Marcinem Krasoniem, ekspertem rynku nieruchomości Obido.pl. Cześć Marcin.
Cześć, Obido i Oto Dom już też.
Obido i Oto Dom. Tym bardziej
Dlatego już mogę o najmie się wypowiedzieć.
pytania, które przygotowałem, trafiają pod właściwy adres. Zacznijmy może od tego, że sytuacja na rynku mieszkaniowym, czy ogólnie rzecz ujmując na rynku nieruchomości, robi się dosyć interesująca. Mamy dużo czynników zewnętrznych, wewnętrznych, które wpływają na ten rynek dosyć negatywnie. Zahamowany popyt, przede wszystkim przez rosnące stopy procentowe związane oczywiście z bardzo wysoką inflacją, a zatem ludzie wstrzymują się z zakupem własnego mieszkania. Bardzo drastycznie rosnąca, albo inaczej, bardzo drastycznie zatrzymana liczba wniosków kredytowych, więc banki też będą tych kredytów udzielać mniej, bo ludzie stracili zdolność kredytową. Rosnące ceny energii, rosnące ceny surowców, rosnące ceny materiałów budowlanych, zakładam, że rosnące ceny gruntów również, powodują, że deweloperzy z kolei mają zagwozdkę, no bo malejący popyt, inwestycje rozpoczęte, a co z kolejnymi inwestycjami? Już nie wspomnę o dodatkowych kosztach i obciążeniach dla deweloperów związanych z nową ustawą deweloperską, która weszła w lipcu. To jak ty na to patrzysz, biorąc pod uwagę, że siedzisz w tym rynku już bardzo długo, różne sytuacje widziałeś, a jak ocenisz to, co teraz się dzieje?
No ja bym tylko sprostował pierwsze zdanie, że robi się ciekawie. Jak na moje to ciekawe, to już jest od dobrych 2 lat, bo wybuch pandemii też pokazał, że rynek mieszkaniowy rządzi się własnymi prawami tak naprawdę. Możemy sobie spodziewać się na przykład spadku cen, bo nikt nie kupuje mieszkania, te ceny potem zaczęły rosnąć. Dziś rzeczywiście sytuacja jest, no wreszcie się coś zmieniło na tym rynku. Po paru latach bardzo dynamicznych wzrostów cen, wzrosty cen się zatrzymały. To widać na liczbach właściwie od pół roku w tych największych miastach obserwujemy, że ceny już nie rosną. No i teraz różnie się to pojawia w zależności od tego, kto jakie dane publikuje. Bo ostatnio Narodowy Bank Polski pokazał, że ceny rosną, ale Narodowy Bank Polski pokazał to za drugi kwartał. No to drugi kwartał w stosunku do pierwszego, owszem, to były jeszcze wzrosty.
W stosunku do ubiegłego roku też oczywiście były to wzrosty, ale gdybyśmy się przyjrzeli temu, co dzieje się w ostatnich miesiącach, tak na bieżąco, na świeżo, żeby na to spojrzeć, no to rzeczywiście w większości miast ceny troszeczkę rosną, troszeczkę spadają. Moim zdaniem jest to taki typowy czas stabilizacji, jeśli chodzi o ceny, no bo wiadomo, że jak mamy stabilizację, to nie jest tak, że jest zero, tylko tam +1, -2, +3, -1 i tak dalej. No i tak to w tej chwili wygląda. I rzecz tylko w tym, że dzieje się to w otoczeniu bardzo wysokiej inflacji, no i co za tym idzie także wzrostu wynagrodzeń. No i prawda jest taka, że to oznacza, że mieszkania realnie tanieją, no bo nominalnie te ceny stoją, ale w sytuacji, gdy wszystko inne drożeje i wynagrodzenia rosną, no to w realnym ujęciu mieszkania tanieją. Ale nie, tak naprawdę to nie ceny są dziś problemem rynku mieszkaniowego. I nie dlatego Polacy nie kupują mieszkań, czy tam kupują ich dużo mniej, to tutaj też liczby są tutaj jednoznaczne, ale dlatego, że nie ma zdolności kredytowej. Bardzo dynamiczny wzrost stóp procentowych spowodował szybki wzrost oprocentowania i rat kredytowych. Prawda jest taka, że wielu osobom rata kredytowa wzrosła o ponad 100%. Na przykład jak ktoś sobie kalkulował, że chciałby kupić mieszkanie, szuka mieszkania trzypokojowego na przykład i zdolność kredytowa zbadana wstępnie gdzieś tam u doradcy pokazuje mu, że może kupić to mieszkanie na przykład za 1 000 000 złotych. No taka osoba sobie mówi, dobra, będę ostrożny, szukam mieszkania za 800 tysięcy czy tam za 700 tysięcy, żeby nie brać tego kredytu pod korek, bo to zawsze się wszystkim odradza, prawda? No i mija czas, bo wiadomo, że poszukiwanie mieszkania to jest długi proces. Nie mamy tutaj takiej decyzji z dnia na dzień, to się nie dzieje z dnia na dzień. Średnio poszukiwanie mieszkania to jest jakieś 5-6 miesięcy. Ta osoba szuka tego mieszkania i jak już znajdzie takie naprawdę gotowe, no to idzie, wraca do banku albo do doradcy i dowiaduje się, że jego zdolność kredytowa nie wynosi już 1 000 000 złotych, tylko na przykład 450 tysięcy albo 500 tysięcy. I to jest bardzo poważny problem, no dlatego, że człowiek taki, który znalazł to mieszkanie, no nagle nie ma co zrobić. Tak? No i oczywiście większość osób rezygnuje z zakupu w danym momencie. Tutaj jednak warto zwrócić uwagę, że rezygnuje z zakupu, nie dochodzi do transakcji, ale to wcale nie znaczy, że jego potrzeba mieszkaniowa została zaspokojona. I to jest bardzo ważne. Chodzi o to, że w momencie, w którym rynek się obudzi, nie mam pojęcia, kiedy to nastąpi. Być może w 23, być może w 24, 5, nie wiem.
To te wszystkie potrzeby skumulowane, ten popyt, który się kumuluje teraz, on wtedy wybuchnie. I bardzo ważne ze strony biznesu deweloperskiego, czy tak samo pośredników, tak, będzie to, żeby być na ten wybuch gotowym, czyli mieć przeszkolonych pracowników i mieć co sprzedawać. Ciekawostką jest, jak przyjrzymy się danym Głównego Urzędu Statystycznego o aktywności deweloperów, no to rzeczywiście deweloperzy rozpoczynają dużo mniej budów w tym roku. To jest normalne, tak? Jest mniejszy popyt, mniej wprowadzamy do sprzedaży. Ale co ciekawe, pozwoleń na budowę nadal jest dużo. To znaczy, że ci deweloperzy chcą być zabezpieczeni, chcą być gotowi na to, że jak rynek się przebudzi, to będą mogli szybko wprowadzić do sprzedaży kolejne mieszkania. No bo w Polsce jest tak dziwnie, że mieszkania kupujemy na etapie dziury w ziemi często, a nie gotowy produkt, który już stoi i można go zobaczyć. No i to sprawia właśnie, że takie wprowadzenie mieszkania do sprzedaży jest dużo szybsze, niż gdybyśmy mieli sytuację, w której najpierw się mieszkania buduje, a potem dopiero sprzedaje.
No dobrze, z tego, co mówisz, wynika, że może być sytuacja, w której za rok, półtora, 2 lata będzie ogromny popyt, niezaspokajany przez te 2 lata, albo jest skrajna niemożność zaspokajania tego popytu.
Może tak być.
Ludzie oczywiście dalej chcą mieć mieszkanie, tylko przez jakiś czas nie będzie ich na nie stać, ponieważ no wiemy, jaka jest inflacja, wartość nabywcza naszych pieniędzy, naszych wynagrodzeń po prostu maleje, więc mamy niższą zdolność kredytową, wszyscy zasadniczo. I pytanie teraz jest takie, czy deweloperzy przez to, jak sytuacja no, dynamiczna, ale raczej niekorzystna, wpływa również na nich, dadzą radę nabudować tyle mieszkań, żeby na ten popyt, jak powiedziałeś, czy ten wybuch popytu faktycznie odpowiedzieć w sposób właściwy, czy znowu będzie tak, że ktoś czekał 2 lata, a potem będzie musiał czekać znowu 2 lata, bo na przykład no, jeśli będzie chciał rynek pierwotny, to będzie musiał czekać na to, aż jego inwestycja zostanie zbudowana i oddana do użytku.
No to oczywiście będzie tak, że jedni deweloperzy dadzą radę, a inni nie. To jest tak, że przez ostatnich parę lat mieliśmy okres niebywałego prosperity na rynku mieszkaniowym. Mieszkania sprzedawały się jak ciepłe bułeczki. No i teraz, jak ktoś dobrze prowadził biznes deweloperski, no to dziś stać go na jakiś okres przestoju. W każdej branży górki i dołki są normalne, tak samo na giełdzie, wszędzie, tak?
Ma nadwyżki.
Ma nadwyżki, może sobie pozwolić na to, żeby nie zwalniać ludzi, nie wyprzedawać ziemi i tak dalej. Natomiast firma, która powiedzmy, no, której tak dobrze nie szło, nie była tak dobrze zarządzana, a być może na przykład deweloper nowy, taki, który zaczął działać w branży dopiero rok czy 2 lata temu, no będzie miał dużo trudniej. I taka firma być może sobie nie poradzi, a może na przykład pójdzie na sprzedaż, może to będzie taki czas konsolidacji na przykład na rynku, bo pamiętajmy, że na polskim rynku kupować będą nie tylko duzi deweloperzy, ale też fundusze, które już od paru lat się tutaj w Polsce rozpychają, więc no bez wątpienia będzie bardzo ciekawie. Rzecz w tym, że sytuacja w Polsce jest zależna od bardzo wielu czynników i jest bardzo nieprzewidywalna. Bo jeden ważny czynnik to są te stopy procentowe i inflacja. No, tylko jak tutaj przewidywać, co będzie dalej, kiedy prezes Narodowego Banku Polskiego nieco ponad rok temu powiedział, że stopy nie będą podnoszone, po czym 11 razy z rzędu te stopy podniesiono.
A ostatnio nie podniesiono.
Teraz znowu Tak, teraz znowu wszyscy się spodziewali podwyżki, a ona nie nastąpiła, więc no jest to rzeczywiście bardzo trudne do przewidzenia. Drugim czynnikiem jest oczywiście wojna w Ukrainie, która bardzo wpływa szczególnie na rynek najmu, a no nie da się ukryć, że to jest jako całość rynek mieszkaniowy, to jest powiązany, to jest system naczyń powiązanych, pierwotny, wtórny, najem i wszystko inne. No, mieliśmy ogromny napływ uchodźców od końcówki lutego 2022 roku. Liczba dostępnych mieszkań w wynajmie spadła o 60-70% w ciągu miesiąca. Potem powoli zaczęła się odbudowywać. Dziś jesteśmy na poziomie, zależy od miasta, minus 20, minus 15, minus 30%, jeśli chodzi o porównanie rok do roku. No tylko, że nie wiadomo co dalej. Kolejna eskalacja konfliktu może spowodować znowu napływ uchodźców, bo zbliża się zima. Jeżeli zostaną uszkodzone systemy energetyczne na przykład, no to część ludzi po prostu nie mając prądu i ciepła, no będzie uciekać, tak? Więc też jest to bardzo trudno przewidywalne. Nie wiadomo, kiedy wojna się skończy i jak ona się skończy, bo to też od tego wszystko zależy, nie? I więc jak sumujemy to, a dodamy jeszcze do tego tę inflację, bardzo wysokie koszty na przykład energii, które oczywiście mają ogromny wpływ na koszty budowy, nie tylko dla deweloperów, ale przecież także dla osób, które budują na własne potrzeby. Jak ktoś buduje dom i mu drożeją materiały budowlane, drożeje mu robocizna, dużo płaci za prąd, jest potencjał, że będzie musiał ogrzewać ten dom, tak? A teraz mieszka w mieszkaniu, a to ogrzewanie ma być strasznie drogie. No to ludzie też się wstrzymują z tym inwestowaniem. Więc naprawdę jest to bardzo ciekawe, mamy teraz bardzo ciekawą sytuację, a jednocześnie nieciekawą, no bo jak ktoś chciałby kupić mieszkanie albo zbudować dom, no to ma trudną sytuację i nie zazdroszczę tego. No.
Marcin, chciałbym Cię zapytać teraz o rzeczy konkretne, bo wiadomo, ludzie jak patrzą na to, co się dzieje na rynku mieszkaniowym, to obserwują tą medianę cen na rynku transakcyjnym, jak się zmienia mediana tych cen za metr kwadratowy mieszkania, nieruchomości w określonych ośrodkach miejskich, głównie w tych dużych miastach. Ja widziałem ostatnio taki raport Expandera, w którym było badanych 17 miast, w tym również duże ośrodki miejskie i wychodzi, czy w ostatnich 3 miesiącach z 13 tych 17 miast spadły ceny za metr. Nie pamiętam teraz dokładnie, które miasta. Zakładam, że w tych dużych spadły troszkę mniej niż w Grudziądzach, w Bydgoszczach czy w Rzeszowie, ale
No, Bydgoszcz ma prawie 400 tysięcy ludzi, no nie lekceważyłbym jej, ale tak.
jednak jest tam niższa cena za metr. No to jak my mamy na to patrzeć? Z jednej strony eksperci mówią, że raczej stabilizacja niż tutaj jakikolwiek inny ruch na rynku mieszkań, a z drugiej strony taki raport, aczkolwiek w takim okresie krótkim. Jaki konsument ma powody, żeby przypuszczać, że ta cena jeszcze może zmaleć?
No to jest bardzo ciekawe pytanie.
Poczekać chwilę, a może jednak deweloperzy będą robić rabaty, bo muszą sprzedawać.
No to jest bardzo ciekawe pytanie, bo dane i statystyka to jest fascynująca nauka, bo te same dane można bardzo różnorako zinterpretować. Gdybym ja dostał tę tabelę, która stoi za tym raportem, to bym powiedział, że ceny mieszkań są stabilne, dlatego że tam najwyższe spadki, bodaj 8-9%, to były Częstochowa i Sosnowiec. Nie ujmując nic mieszkańcom tych pięknych miast, nie są to najważniejsze rynki mieszkaniowe w Polsce. I to nie na nie powinniśmy patrzeć. Tak? Gdybyśmy tam spojrzeli na Warszawę, -1, Łódź -1, Kraków 0, Wrocław +1, Gdańsk +1. To to są najważniejsze rynki, tak? I to na nie powinniśmy głównie patrzeć. Oczywistym jest, że w okresie stabilizacji będą miejsca, gdzie mieszkania tanieją i miejsca, gdzie mieszkania drożeją. Czasami ten będzie większy i mniejszy ta różnica, tak? No to, co na pewno należy podkreślić, to ten okres stabilizacji, no to w realnym ujęciu mieszkania tanieją, bo więcej zarabiamy i wszystko inne kosztuje więcej. Ale nominalne spadki, no ja nie spodziewam się tutaj jakiejś wielkiej rewolucji, ale przede wszystkim uważam, że nawet gdyby dziś, z dnia na dzień, spadły ceny mieszkań o 20%, to jest oczywiście nierealne, ale gdyby, to przecież i tak problemem jest głównie zdolność kredytowa. I tak ten obrót na rynku mieszkaniowym wzrośnie tylko trochę. To nie będzie tak, że on się nagle odbuduje, bo to nie ceny są problemem. Tak jak na przykład półtora roku temu kłopotem dla kredytobiorców był brak wkładu własnego. Dziś podstawowym problemem jest brak zdolności kredytowej. I to trzeba patrzeć jakby przez pryzmat całego rynku, nie? Tak samo rynek najmu teraz jest pod wpływem wielu czynników. Jedno oczywiście napływ uchodźców, ale drugie, no zobaczmy, że część osób, które nie może kupić mieszkania, no trafi na najem, bo będą musieli jeszcze gdzieś tam pomieszkać w międzyczasie w wynajmowanym mieszkaniu i to też jest dodatkowy popyt na tym najmie. I tak jak mówię, no jest to bardzo ciekawa sytuacja, bo rzeczywiście mieszkania, no ja uważam, że <laughs> mamy stabilizację cen. Jak się przyjrzeć, nie wiem, spojrzeć sobie na przykład na wykres, tak, dla tych najważniejszych miast, no to widać od paru lat, że ta cena rośnie, rośnie, no a w tym roku się tak troszeczkę buja tam od marca na przykład, nie? To oczywiście nie wyklucza tego, że te ceny mogą zacząć spadać, no kto wie, ale na dzień dzisiejszy ja widzę stabilizację. Potencjał do obniżek cen jest, nazwałbym to lokalnie.
Mhm.
Dużo łatwiej będzie znaleźć okazję na rynku, nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Zarówno na rynku wtórnym, bo tutaj ktoś znajdzie się, że tak powiem, no, w sytuacji podbramkowej Gdzie na przykład raty kredytu już go dobiją i będzie musiał sprzedać mieszkanie. Ale pamiętajmy, że mieszkanie to jest podstawowa potrzeba człowieka, to jest jego dach nad głową, to jest ostatnia rzecz, jaką on wystawi na sprzedaż. A nie jesteśmy Stanami Zjednoczonymi, gdzie wystawiamy dom na sprzedaż i nasze długi się resetują. No nie, to tak nie działa. W Polsce to działa zupełnie inaczej. No i oczywiście także na rynku pierwotnym, bo będą tutaj firmy deweloperskie, które będą potrzebowały wyprzedać to, co mają. Tak? No to jest oczywiste, ale na razie to nie jest jakaś wielka fala. Pojawiają się promocje, owszem, rośnie możliwość negocjacyjna kupujących, owszem, ale no to nie jest tak, że teraz mamy wielkie załamanie na rynku. No, dużo większe załamanie jest, jeśli chodzi o sprzedaż, tak? No bo mamy tutaj spadek o 40 czy 50%, a jeszcze większy spadek jest na rynku kredytów hipotecznych, gdzie ten spadek już tam 70% przekracza i na pewno się nic w najbliższym kwartale nie zmieni. Więc no tutaj jest dużo gorzej. Nie? Jeśli chodzi o ceny, to naprawdę trudno jest prognozować. Ja uważam, że za rok, jeżeli się spotkamy, to będziemy gdzieś w przedziale minus 5 plus 5.
Okej. Jak widać, jeden z ekspertów rynku nieruchomości, Marcin Krasoń z Obido.pl i Oto Dom, przewiduje na razie stabilizację cen, a my oczywiście obserwujmy tą sytuację, bo jest ona dynamiczna. Ten, kto poszukuje mieszkania, prawdopodobnie musi bacznie obserwować przede wszystkim ceny transakcyjne, ale również dbać o wzrost swoich przychodów, bo to zdolność kredytowa jest istotnym czynnikiem w kredycie mieszkaniowym, więc bardzo Ci dziękuję, Marcin, za wizytę w studiu, za obecność.
Dzięki.
Państwu dziękuję, że oglądacie Biznes Focus. Najważniejsze tematy zawsze u mnie w czwartki o 13:30. Dziękuję i do zobaczenia.